Siemaneczko! Z tej strony.
Werka Aferka.
Pamiętacie może te głowy w Robloxie? To dzisiaj będę uciekała przed takimi głowami. Do gry zaprosiłam Milusię Klaudusię, która dzisiaj wyjątkowo będzie bez kamerki, ponieważ była u dentysty i jest spuchnięta i wygląda jak balon.
Tak, wielki, olbrzymi, czerwony balon.
Przepraszam. <laughs>
I najgorsze jest to, że jeszcze dostałam znieczulenie, które mi jeszcze działa i się ślinie, więc uwierzcie, że nie chcecie tego widzieć. Lepiej, żeby nie było dzisiaj na mnie kamerki.
A ja bym chciała zobaczyć. <laughs>
<laughs> Jak się ślinie. Jak jadłam dzisiaj obiad, to jadłam z chusteczką, bo się bałam, że mi wszystko wycieknie.
Tak. O nie.
<laughs>
Zobacz, dzisiaj będziemy uciekały przed wielką głową Huggy'ego Wuggy'ego. Cieszysz się?
O, czyli tak jak ostatnio po Briankach, to dzisiaj Huggy Wuggy.
A, Brianki! No tak, to były Brianki, ja zapomniałam już tej nazwy. Dobra, gdzie jest ta wielka głowa? Tam jest! Wow, wow, wow. Dwie tutaj nawet są.
Ej, ale się gdzieś zacięły, tak dziwnie patrzą. Tyłem są do nas.
Ej, one tu przejdą? Przejdą tutaj? Wow, wow, już myślałam, że to przejdzie, dobra.
A!
Nie wiem, gdzie ja je... O matko, prawie mnie zapała! Jezu, ile ich tu jest! Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. O, tu są jakieś chrupki.
Tymi kulkami można, patrz, miotać.
O!
Miotam tą kulką.
Miotać?
Hop, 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 hop.
Dawaj, turlamy, turlamy, turlamy.
Hop, hop, hop.
Dawaj, może w kogoś rzucimy. Dawaj w tego Huggy'ego Wuggy'ego rzucimy tą kulką. Czekaj, czekaj. O, Ronaldinho!
Ronaldinho!
<laughs>
No żaden Ronaldinho!
Patrz, Ronaldinho normalnie, strzał.
<laughs>
<laughs> A czekaj, Ronaldinho jeszcze gra? Chyba nie.
Chyba gra.
Chyba już nie gra.
Nie?
Nie, Ronaldinho?
Na ostatnich mistrzostwach chyba jeszcze grał.
Nie wiem. To chyba Ronaldo, nie Ronaldinho. O matko, ile tutaj tych główek jest.
A.
Dobra, ja idę tutaj.
No!
Zrobię parkura sobie. O nie, nie w tą stronę. W drugą stronę. Nie!
Parkour, parkour!
Ła, patrz na mnie. Ty, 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 ty.
Widzę! <laughs> Jak w cyrku!
<laughs> Jak w cyrku. <laughs> Dobra, tutaj jakieś strzałki do góry.
A nie! One potem wchodzą!
Wow, wow.
O nie!
Co wchodzi?
Jak tu wejść?
Skocz na to brązowe coś.
O, dobra.
O, stage drugi mamy już tutaj.
Czemu to brązowe wypycha nas do góry w ogóle? To jest niedobry znak.
Ej, co? Jesteśmy na początku? A co tu się stało teraz? A nie, nie, to jest ta sama mapa?
Nie, to jest inna mapa. Inna, no.
Inna mapa, okej, już myślałam, że ta sama.
Nie, wydaje mi się, że chyba inna.
Dobra.
No czekaj. Nie, teraz jest inaczej.
Biegniemy tutaj teraz. O, o, o!
A!
A można na nie skoczyć? Dobra, ominęłam, ominęłam.
Ej! Po Briankach się skakało.
Właśnie, a potem? O, po tych też można skakać, patrz. <laughs>
Ty, on ma takiego laga mózgu, on nie wie o co chodzi, że po nim skaczesz.
O nie, złapał mnie!
Ja i pacnął cię w końcu.
Ej, tutaj można zostać tym głową Poppy nie Poppy. Czemu to jest Become Poppy? Jak to jest Huggy Wuggy za 99 Robuxów.
His name is Huggy, Huggy Wuggy.
Klaudia, stój, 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 stój!
Ale było blisko! Jest!
To ja cię goniłam, patrz, to ja jestem tutaj.
Bum! To ty?
Tutaj, pa, ja skaczę, widzisz mnie?
A!
<laughs>
Złapał mnie jakiś.
Ja cię kręcę! Ja zostałam wielką głową Huggy Wuggy. Patrz, zjadłam jakąś dziewczynę, Anielę, sorry.
Czekaj. Szukam cię, szukam cię.
A ja mogę po tych głowach... Jo! Na pewno mnie znajdziesz.
O!
Patrz! <laughs>
To ty? Ej, a ty możesz zjeść jakąś inną głowę Hagiego?
Chyba nie.
Czy możesz tylko nas zjadać?
Czekaj. Chyba tylko was, ale ja mogę skoczyć na Hagiego, patrz. Cyk. Oj! I skakać po fundamentach, widzisz, pa? <laughs>
Czekaj, gdzieś cię pewnie zaraz zobaczę.
No, ej, ale jak ja warczę w ogóle, co jest? Ej, jak tam przejść? Czemu ja tu nie mogę przejść dalej? Ale bez sensu. Dobra, skaczę na jego głowę, o. Dobra. Pięknie. <laughs> Dobra. Reset your character if you want to transform a normal player. No dobra. Idę jako normalny player, bo już nie chcę być głową. Oj, ale się rozwaliłam, tylko buzia moja została.
Czekam na ciebie.
<laughs> Dobra, biegnę, no bo ja wydałam robuxy, 100 robuxów wydałam, żeby być główką. I zabijać innych.
Wera, to żadna nowość, że wydałaś na coś robuxy i okazuje się, że działało jednak inaczej. O, hej.
O, no siema.
<laughs> Uważaj, tu jest głowa od razu, ona się tu czai cały czas.
Dobra, skoczymy jej na twarz, patrz. Dobra, biegniemy, pa, jak wyminęliśmy. Łatwo.
O, o, o.
Oj, tutaj jak się czai, o, o, o.
Ej, to jak tam były Brianki, to teraz co to są?
Hagianki. <laughs> Nie wiem.
Hagianki! Jej!
Hagianki?
No!
Hagi... Nie, Hagusie, Agusie. <laughs> Nie mam pojęcia.
Hagusie, Hagusie.
Hagusie, Agusie.
O, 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 o!
O, dobra, i tutaj mamy stage trzeci, no widzisz?
Dobra, mi się wydaje, że ja przez chwilę nie wiem czemu, ale byłam na pierwszym.
Dobra, teleportowało nas gdzieś. Ja poszłam tutaj, become Poppy, widzisz? A w ogóle czemu Poppy? To nie jest Poppy, to jest Huggy Wuggy. Ej, tu jest ten kwiat, zobacz. Patrz, tu jest ten kwiat.
No i ten pokój.
Co źle wygląda.
No.
To może tutaj będzie ta Poppy schowana.
Ej. Patrz, i tutaj są drzwi do tego chyba drugiego poziomu, bo chapter 2 jest, że przechodzisz przez drzwi. Co się jej stało?
Ej, a czemu on się tak poturlał? Oj, nie wiem, podnieśmy ją.
E?
<laughs> O nie!
Reanimacja! Ej, zacięłyśmy się o siebie!
<laughs> Jaka dyskoteka! O nie! Szybko uciekaj!
O Boże!
<laughs> To było śmieszne.
Ale reanimacja dobra była.
O! Zjadło mnie!
<laughs> Zobaczcie, ile jeszcze tutaj mamy poziomów do przejścia i na końcu jest jakaś walka z bossem, więc koniecznie zostawcie 10 000 łapeczek w górę. To nagrywamy z Milusią Klaudusią kolejną część.
Tak, zostawiajcie. Ja chcę koniecznie zobaczyć, o co chodzi z tym bossem. Ej, z kim będziemy walczyć?
To pewnie będzie walka z bossem tak jak u siebie walczyliśmy, z tą wielką głową. Dobra, biegniemy znowu do tego korytarza. Może idźmy teraz do tamtych drzwi?
Wiesz co, ja chodziłam tutaj przez chwilę i się już tak zgubiłam, że nie mam pojęcia, gdzie tutaj trzeba iść.
Ej, a co to jest? Uj! O Jezu, złapało mnie. No, ale tam coś było, tam trzeba iść. Biegniemy, biegniemy. Nie zatrzymuj się, jak coś skacz po ich głowach.
Dobra, będą miały migrenę przez nas. No trudno.
Ja już miałam wczoraj.
Oj, oj.
<laughs> Ojoj.
Ja dzisiaj trochę mam, bo ten ząb mnie boli.
<laughs> Przykro mi. Dobra, tutaj, o. O, o.
Mhm.
I gdzie teraz? Tu? O!
Tutaj?
Dobra, jesteś? No, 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 no.
Tak. Dobra, ja szybko biegnę, bo pewnie mnie pacnie.
A! Okej, jest, jest, jest. Teraz tu. O! Dobra, żyję! I gdzie ja poszłam? Chyba w złą stronę poszłam. Dobra, wracam się. O, goni cię, goni cię.
Tak, czekam na ciebie, bo ja się boję, że ja się zgubię.
Dobra, jest wyjście, chodź. Tu, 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 no.
Dobra?
No, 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 no.
No? I to okno?
Tak, chodź.
To okno?
Tak, tutaj, no. Szybko! Tu wielka twarz Huggy'ego. A tutaj co jest? Tak czerwono. Ej, pa, jak wyszedł ktoś tutaj. Wow.
Ej, a to inne wyjście?
<gasps> Chodź tutaj szybko, zobacz, co tu jest.
Ej, tu jest lalka!
Poppy! Dawaj, otwieramy ją.
Ej, da się otworzyć?
Nie wiem. Nie, nie da rady chyba. Nie, czekaj, coś miałam. A może i nie? Ja chcę ją otworzyć. Nie da rady. <laughs> Ale ja, ej, zobacz w ogóle na tego Huggy'ego Wuggy'ego, jak on się na nią patrzy, takie, no otwórz ją, otwórz ją.
Uwolnijmy chapter 2.
<laughs>
No nie? Albo otwórz mi drzwi szerzej. Ja już ją sobie sam poradzę otworzyć. W ogóle Narnia!
Ej, ale fajny.
Ej, zobacz, to jest Narnia! Przechodzimy przez szafę do innego pokoju.
No nie? Ej, rzeczywiście.
<laughs>
O nie. Ale fajny smaczek dodali. Bardzo już mi się podoba ta gra.
No, to jest fajne.
Ej, nie teleportowało mnie, teraz mnie teleportowało. Dobra, który mamy teraz stage?
Czwarty?
Czwarty? Uuuu, fabryka zabawek!
Jak w tej fabryce!
Ej, tu można wejść?
Ej, przez drzwi?
O, piwnica!
LOL!
Wow, skaczemy. I do lochów jakiś. Wow, ale nie, no zobacz, kozacka. Ej, tam coś jest. Tam na czerwono się świeciło coś. Ja tam biegnę.
Ja mam nowe buciki w Robloxie kupione już w jakieś ścieki.
O!
Tu myślisz?
Nie wiem. O, jest głowa. Siema.
Nawet dwie. Chyba nie tędy.
I ktoś padł? Ktoś padł.
Tak! No!
<laughs>
Tu, jak on wyskoczył! Jak na ciebie spojrzał.
Siedzi za kratami.
Uuu.
Za co siedzisz? Za niewinność. <laughs> Omijamy go.
<laughs>
Nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle.
Gonicie, gonicie go.
Czujesz?
Dobra, tu w lewo, tak, tak, żyję, żyję.
O, tutaj gdzieś, tu, tu, tu. Nie! Co, tu nie można przejść?
Jest! Po lewej było. W lewo, tu.
A, tutaj, dobra, okej. Już myślałam, że...
Tak ciemno, że nie było widać, nie? No i co, znowu do ścieków?
O, jakaś drabinka. Patrz, drabina do nieba. O, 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 teraz w magazynie chyba jesteśmy, nie?
Ej! A my... A no?
O! Gdzie jesteśmy?
I co?
Oj, oj.
I to jest to główne, gdzie on tu stał. Dobra, tylko teraz które drzwi?
Znajdź właściwe drzwi.
No właśnie.
I które bierzemy? Tu chyba ktoś wszedł, nie?
Dawaj ten, bo tutaj ktoś wszedł, no.
Dobra.
O, o.
Ła! <laughs> O nie!
Jestem przy drabinie.
<laughs> Okej.
O, hello. Ej, a może tu prosto?
Dobra, chodźmy jeszcze raz. Prosto?
Może tutaj, tędy?
Dobra. Skoczyłam, przeskoczyłam.
No jak się tamtędy nie da. Tak, i patrz, ominęłyśmy.
Dobra. Teraz chodź tutaj, bo ja biegnę za jakimś gościem. O, jest drabinka! Dobra.
O!
Tak, jesteśmy, no.
No i dobra, tylko teraz wybierzmy w prawidłowe drzwi.
Ja patrzę, kto gdzie wchodzi. Tutaj część weszła i tutaj część weszła. Dobra, ja idę tutaj. O, jest! Piąty stage. Udało się. <laughs>
Mamy! Dobra, teraz jestem bezpieczna. Teraz mogę być spokojna. Ej, ale w innym miejscu nas respiło, patrz!
Ej, my na jakimś patrz, co to jest? Jakaś wieża wielka. Ej, ja skaczę na dach.
I to wygląda jak więzienie.
Jestem na dachu. Patrz, jestem na dachu. I tam jest taki wielki Huggy Wuggy na końcu. Ej, tu jakaś mgła się pojawiła. Ojejo. Dobra, Klaudia, jedziemy ostatni stage. Jezu, myślałam, że się zabiję tutaj skacząc, ale jednak nie.
Wow!
Jedziemy ostatni stage. Oj, oj. Ja myślałam, że tutaj można się wspinać po tym. Wow, a co to jest? Czemu, co to?
A, bo tu trzeba uważać chyba.
Uwaga, bo ostre kolce. Siema.
O, nikt nie zginął. O! O!
Dobra. Co to za ściana jest?
O!
Tu nie da rady przejść?
Ej, nie!
Tu, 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 tu. Biegnij na lewo, na lewo. O Jezu, co to tutaj jest?
No nie!
Matko jedyna.
Nie! Nie udało mi się.
Zaginęłaś naprawdę.
Tak.
<laughs> No dawaj, dawaj, dawaj.
Aj!
Tutaj tak boczkiem, delikatnie, delikatnie. No, no.
O!
Super.
Udało się! No i co teraz?
Dobra. Nie wiem, czy w sumie dobrze biegniemy, bo ja teraz sobie oddaliłam mapę i tutaj jest w sumie ślepy zaułek, więc musimy chyba biec tam na koniec jednak. Ja źle wbiegłam. Chodź tutaj blisko ściany, żeby nas nie zmiotły te jakieś wiatraki dziwne.
Tutaj prosto chyba.
O nie, zostaw, zostaw. Nie wiem, gdzie teraz, tutaj?
No nie wiem, nie wiem, może.
Może? O, tutaj jakieś kolce są.
<laughs> Ej, tu coś jest. Gdzie, gdzie?
Dobra. On tu przejdzie? Jak są te kolce?
No teoretycznie chyba nie powinien.
Nie, chyba nie.
Nie, nie przechodzi.
O, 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 o! Jest wyjście chyba, zobacz.
Mamy, no! No i oczywiście głowa na koniec, no.
Chodź tutaj, główko, ja ją odgonię, poczekaj. O, dobra, goni ciebie jednak, dzięki.
Nie!
<laughs>
Nara!
O!
Mamy! Jaki on tu wielki!
Ło, jaki wielki Huggy Wuggy! A jakiego dotknę?
Nie dotykaj go! Nie zginiesz?
Myślisz? Nie wiem. Dobra, dotykam. Uwaga. Nie zginęłam. <laughs>
O, wspinamy się na niego, dawaj, dawaj. Ty w takim razie...
A on w takiej dziwnej pozycji.
Może tu?
Oj! Wpadłam w jego nogę.
Co? Gdzie ja jestem? Którędy ja wyjdę? <laughs>
No dobra, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie 10 000 łapek w górę pod tym filmem. Ja Wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!